Czwartej sesji Rady Gminy w Besku dnia trzeciego lutego podjęliście Państwo jedenaście uchwał w sprawach odpowiednio cztery przez dwadzieścia jeden przez dwa tysiące piętnaście w sprawie nadania statutu sołectwu Besku. Nadawaliśmy trze-, trzema kolejnymi, trzema kolejnymi uchwałami, uchwałami numer dwadzieścia jeden, numer dwadzieścia dwa i numer dwadzieścia trzy statuty sołectw Beska, Mimonia i Pory.
Proszę, proszę.
I te statuty zostały rozstrzygnięciem nadzorczym zausterkowane przez Wydział Prawny Wojewody Podkarpackiego, ale tylko w ograniczonym zakresie. Dlatego chciałem koniecznie, żeby Państwo widzieli, w statutach zaznaczyłem na żółto te zapisy, te fragmenty, które zostały przez wojewodę zausterkowane. Generalnie statuty zostały przyjęte, natomiast usterka jest tylko w zakresie tym zaznaczonym i w tym zaznaczonym zakresie statuty nie obowiązują. A w jaki to jest zakres, to proszę sobie przeczytać. W paragrafie, w, przepraszam, w paragrafie trzecim sołectwo posiada zdolność sądową w sprawach należ-, należących do jego właściwości z mocy ustawy i niniejszego statutu. Wydział Prawny stwierdził, że to jest za duże upoważnienie, jakie my dajemy, dajemy sołectwu. Wręcz jest to niemożliwe w myśl innych przepisów prawa, których ja tutaj nie będę cytował, bo one są podane, podane tutaj w rozstrzygnięciu nadzorczym. I ten zapis po prostu przestaje funkcjonować w tym statucie. Cały statut jest przyjęty i on obowiązuje, natomiast nie obowiązuje tylko w tych zastrzeżonych fragmentach. To jest jedno, jedno miejsce. Drugie, drugie w paragrafie ósmym zapis, i to jest zupełnie podobny. W przypadku dalszego sporu na wniosek zebrania wiejskiego sołectwo ma prawo zaskarżenia uchwały do sądu administracyjnego. Nie daje się sołectwu po prostu takiej możliwości, żeby reprezentowało czy, czy, czy było stroną w sprawach sądowych. Tego się po prostu sołectwu nie daje. I to zostało usunięte. I jeszcze jedne drobne, drobne w paragrafie, w paragrafie dwudziestym zakres i formy kontroli. Nadzór nad działalnością sołectwa sprawuje zebranie wiejskie. Nie sprawuje zebranie wiejskie, sprawuje Rada Gminy i wójt na podstawie kryteriów zgodności z prawem, celowości, rzetelności i gospodarności. Czyli usunięty jest tutaj zapis zebranie, zebranie wiejskie. I w, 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 w punkcie drugim działalność finansowa sołectwa podlega nadzorowi i kontroli Komisji Rewizyjnej i Ra-, Rewizyjnej Rady Gminy. My dopisaliśmy i skarbnika gminy, usuwamy skarbnika gminy, czyli, czyli podlega kontroli tylko i wyłącznie Komisji Rewizyjnej Rady, Rady Gminy. I to są, i to są wszystkie zastrzeżenia, jakie Wydział Prawny wniósł do treści tych trzech naszych statutów. To się dotyczy i statutu Beska, bo one były powielone, te zapisy były, były identyczne we wszystkich trzech statutach i w wszystkich tych trzech statutach usuwamy, usuwamy te zapisy. W całym zakresie pozostałym statut obowiązuje i jest E, i jest prawomocne. Dlatego nie będę czytał już kolejnych, kolejnych tych e, sprawozdaniu, kolejnych uchwał, bo wszystkie trzy, wszystkie trzy są w treści, zastrzeżenia są identyczne. Przechodzę do uchwały numer dwadzieścia cztery, czyli numer cztery przez dwadzieścia cztery przez dwa tysiące piętnaście w sprawie zmian w statucie gminy Besko. Tu przypomnę, że zmiana polegała na usunięciu ze statutu gminy Besko zapisu o wynagradzaniu sołtysów za udział w sesjach. Wynagradzanie sołtysów jest podjęte kolejną uchwałą, za które, za które, o której za chwilę powiem, natomiast ta forma wynagradzania sołtysów jest wykreślona ze statutu. Ta uchwała została ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego dnia szesnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Następna uchwała cztery przez dwadzieścia pięć przez dwa tysiące piętnaście w sprawie ustalenia miesięcznych diet sołtysów. I zgodnie z tą uchwałą ustaliliście Państwo miesięczne diety dla, dla sołtysów w następującej wysokości. Sołectwo Besko pięćset czterdzieści siedem dwadzieścia cztery grosze, sołectwo Mymły trzysta trzydzieści trzy złote dwadzieścia dwa grosze i sołectwo Poręby trzysta dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt dwa grosze. To jest ta stała, stały dochód sołtysów miesięczny, natomiast do tego ewentualnie, jeśli będą sołtysi zainteresowani, to dojdzie, dojdzie, dojdą środki za roznoszenie nakazów podatkowych. I oczywiście te ta uchwała, i, czyli, czyli te wynagrodzenia sołtysów przysługują sołtysom od początku nowej, nowej kadencji. Kolejna uchwała numer cztery przez dwadzieścia sześć przez dwa tysiące piętnaście w sprawie zasad przyznawania stypendiów sportowych oraz nagród i wyróżnień dla zawodników, trenerów i innych osób wyróżniających się osiągnięciami w dziedzinie działalności sportowej. Jest to nowe działanie nasze, nowa inicjatywa. Zabezpieczyliśmy w budżecie środki w wysokości dziesięć tysięcy złotych, a, a, a było to, była to odpowiedź na takie oczekiwania społeczne, ponieważ od pewnego czasu się takie pytania pojawiały, czy, czy chcemy, czy, czy możemy wesprzeć tych sportowców, czy tą, tą młodzież z, z terenu gminy, która znaczące sukcesy osiąga w, w różnych dziedzinach sportu. Tak jak mówię, środki w budżecie zabezpieczyliśmy w ubiegłym roku. Natomiast już po tej informacji, że uchwała została podjęta, zaczęły spływać wnioski. Wniosków jest kilka już na ten moment. W dniu dzisiejszym spotyka się powołana w tym celu komisja, która będzie oceniać te wnioski i będzie rozstrzygać o tym, komu i w jakiej formie i w jakiej wysokości tego wsparcia, tego wsparcia udzielić. To się, to się będzie działo dzisiaj i przez kolejne, i przez kolejne dziewięć miesięcy tego roku te osoby będą otrzymywać wsparcie albo jednorazowe w formie nagrody, albo, albo w formie miesięcznego, miesięcznego stypendium.
Uchwała numer cztery przez dwadzieścia siedem przez dwa tysiące piętnaście w sprawie powołania Rady Społecznej Samodzielnego Publicznego Zakładu Podstawowej Opieki Zdrowotnej. Eee, drodzy Państwo, to, to ja przypomnę tylko, że, że Waszą wolą do, do, do Rady Społecznej zostali z, ze składu Rady skierowani pan Wojciech Sokołowski, Józefczyk Wojciech i Semenowicz Marcin. Czwarta osoba wskazana przez wojewodę do składu Rady to jest pani Zofia, Zofia Bocen. Uchwałę tę przekazano do, do Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego, Wydziału Kontroli i Nadzoru w Rzeszowie oraz pani kierownik S P Z P O Z w Besku. Uchwała numer cztery przez dwadzieścia osiem przez dwa tysiące piętnaście w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na rok dwa tysiące piętnasty. Program, który już od kilku lat u nas właściwie w niezmienionej formie, w nie, w niezmienionej formie funkcjonuje. Został też, został ten program przekazany pracownikom Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Besku, którzy zapoznali się z założeniami tego, tego programu i zarówno Gminny Ośrodek Pomocy, Pomocy Społecznej, jak i Gmina Besko będą podejmować działania, decyzje służące profilaktyce i rozwiązywaniu problemów alkoholowych w gminie w ramach posiadanych środków w budżecie gminy. A środki te w większości pochodzą z, z pozwoleń na, zezwoleń na sprzedaż alkoholu, na, napojów alkoholowych. Uchwała numer cztery przez dwadzieścia dziewięć przez dwa tysiące piętnaście w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy najmu. Chodziło tutaj o najem jednego z, z jednej z boksów tej wiaty handlowej tutaj na naszym placu targowym i tutaj też wojewoda podkarpacki zakwestionował tą uchwałę, stwierdzając, iż treść uchwały jest wadliwa i dosłownie cytuję, jakkolwiek brak, brak jest podstaw do stwierdzenia, że uchwała w sposób istotny narusza prawo. Zastrzeżenie, zastrzeżenia wojewody były następujące. Po pierwsze, z uchwały nie wynika, która jest to z kolei, czy jest to kontynuacja dzierżawy. No wojewoda tego nie, nie widzi. Uchwała jest na dwa lata, czyli wynikałoby, że tutaj zgoda rady, przepraszam, wniosek był na dwa lata dzierżawy, czyli wynikałoby, że tutaj uchwała rady jest niepotrzebna. Natomiast wojewoda nie wiedział, że, że jest to kontynuacja, kolejna już, kolejna dzierżawy, dzierżawy tej działki. To było jedno zastrzeżenie, a drugie było zastrzeżenie takie wojewody, że jako obiekt nietrwale związany z gruntem w jego mniemaniu nie podlegałoby, nie, nie, nie ma konieczności podejmowania takiej uchwały ze względu na charakter tego obiektu. Nie jest to nieruchomość jako taka, jest to obiekt nietrwale, bo sama, same, samej nazwy wiata, bo tak nazwaliśmy to, wynika, że jest to obiekt nietrwale związany z gruntem i w jego mniemaniu wojewody, czy w jej mniemaniu nie, podle, nie, nie podlega na przyszłość, nie ma konieczności podejmowania umów.
Jeśli chodzi o dzierżawę samych wiat, to może jest to dla nas już wskazówka na przyszłość, do tego się możemy zastosować i może niekoniecznie sobie zabierać czas na dyskusję nad uchwałami, bo przecież to są kwestie błahe. Jak ktoś chce kontynuować dzierżawę, dzierżawę wiaty, to będzie ją kontynuował i podejmiemy decyzję, to podejmę to ja bez, bez państwa, bez państwa udziału. W tym przypadku ta zainteresowana osoba zgłosiła się już i, i tak jak zgodnie z wnioskiem umowa najmu została przedłużona o kolejne dwa lata. Uchwała numer cztery przez trzydzieści przez dwa tysiące piętnaście w sprawie dzierżawy nieruchomości. Chodziło tutaj o dzierżawę czterech, sześć, nawet nie, nie, pięciu działek o łącznej powierzchni trzydzieści trzy ary przez panów Józefa i Krzysztonia Wojtoń z, z Bzianki. I ci panowie również zgłosili się już do nas, podpisali, podpisali sto, stosowne umowy na dzierżawę tych działek na okres kolejnych pięciu lat. Uchwała numer cztery przez trzydzieści jeden w sprawie zmian uchwały budżetowej na dwa tysiące piętnasty rok. W tejże ustawie na, u, uchwale na podstawie umowy o przyznanie pomocy z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku oraz decyzji numer jeden z dnia dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku Wojewody Podkarpackiego zwiększono dochody budżetu o kwotę jeden milion dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta trzydzieści osiem złotych i o taką samą kwotę zwiększono wydatki budżetu. W uchwale też tej dokonaliśmy przeniesień wydatków między działami, rozdziałami, paragrafami według szczegółowych kwot przeniesień. Uchwała została ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. I uchwały numer dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści przekazano do Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego, do Wydziału Nadzoru i Kontroli w Rzeszowie. Dodatkowo uchwały numer dwadzieścia pięć trzydzieści jeden przekazano do Regionalnej Izby Obrachunkowej Z S K U w Krośnie. Uchwały przekazano również pani skarbnik, pani kierownik S P Z P O Z, sekretarzowi Urzędu Gminy, kierownik G O P S u w Besku, pracownikowi do spraw gospodarki gruntami oraz zainteresowanym wnioskodawcom.
Dziękuję, panie wójcie. Czy jakieś pytania jeszcze z tej sprawozdania państwo macie? Jeżeli nie, to poproszę o <clears throat> informację z działalności z ostatniej sesji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ostatnia sesja miała miejsce trzeciego lutego i w tym okresie takie istotne, istotne kwestie, jakie były realizowane. dwudziestego lutego przeprowadziliśmy przetarg na zadanie budowa placu zabaw oraz zagospodarowanie centrum wsi w Mymoniu. To jest inwestycja, która dostała, uzyskała dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w wysokości siedemdziesięciu pięciu procent kwoty netto.
Do przetargu przystąpiło pięciu wykonawców, z których najtańsza okazała się oferta złożona przez firmę F P U H Chrisbud Krzysztof Śnie-, Krzysztof Śnieżek z Jasienicy Rosielnej. Firma ta zaoferowała wykonanie prac za kwotę dwieście siedem tysięcy siedemset dziesięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy.